O P D G stylu, O P D G stylu, synu, łyk, łyk, cinu, loduj, cin, cinu, buch, buch, dymu. O, O, O,
P D G, I piję Finlandię, reprezentuję Finlandię. Wjeżdżam na imprezę, to jest fajnie.
Patrzy na mnie,
Dasz mi od jointy, wiesz, że mam je, ciągle tu mamie.
I mam ich tyle, że je trzymam mamie.
I swojej panie,
Bo się posika, trzęsie się jak oszyka, gdy rap głośnika, gdy Ringo
obok głośnika, hydraulika.
Chodzę, naprawiam, znika. Łyk, łyk, cinu, loduj, cin, cinu, buch, buch, dymu. O, G, P, D, G stylu, O, P, D, G stylu, O, P, D, G stylu, synu,
Łyk, łyk, cinu, loduj, cin, cinu, buch, buch, dymu, ty.
O, O, P, D, G stylu, O, P, D, G stylu, synu.
Mówi twój chłopak, góra, mistrz poruty, daj mi czteropak, opróżnij go w cztery minuty. A więcej żary niż nuty, zgarniam moje łupy, na cztery nogi buty, mam tylko żonę lupy, bujamy kluby i harek, i robię balet. Jak idę, jak Korzeniowski zgarniam medale, nie że się chwalę, skurwielu mam rymów pęki, jak płyt Norwegii.
Fiordy, nie jestem miękki, lubią
Ten rap panienki, te duste cienki, te jak Edward I jak białoręki, mimo, mimo, że
noży do ręki. Mówi góra z P D G, to już wiesz. Łyk, łyk, cinu, loduj, cin, cinu, buch, buch, dymu. O, K do G, P D G stylu, O, P D G stylu, O, P D G stylu, synu, łyk, łyk, cinu, loduj, cin, cinu, buch, buch, dymu.
Ej, ej.
O, K do G, P D G stylu, O, P D G stylu, O, P D G stylu, synu.
Pull up, pull up, pull up, pull up. Ziomuś tutaj. Ten ziomuś wie, o co chodzi, kurwa. Dawaj piąteczkę. Słuchaj, chodź z nami. Wiecie, o co chodzi? Jedziemy. Ej! Zagrajmy na dobranoc takie coś, co może... Słuchajcie, jednak większość, większość z was jest młoda wiekiem, ale... Słuchajcie, e, chciałem udowodnić dzisiaj i wydaje mi się, że mi się udało. Ja wykręciłem tutaj rekord lokalu, tysiąc sto osób tu było dwa lata temu po El Polaco. Teraz to jest sto osób i zrobimy większy rozpiździel niż tamte tysiąc sto. Pasuje wam?
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, kurwa, jeszcze nie przemawiałem w ogóle. Ja pierdolę. Przegapiłem to. Teraz muszę to, kurwa, nadrobić. Nie. Nie. Ej. <laughs> Słuchajcie, w każdym razie dziękuję wam, że przyszliście. Mimo że większość z was jest tutaj młoda wiekiem, yy, wierzę, że znacie, co to jest marchewkowe pole. Bawmy się! Róbmy siano, róbmy dzieci!
Pole rośnie wokół mnie, marchewkowy. Padła głową Zakopany niczym struś, chcesz mnie spotkać.
Marchew...
Obok ciebie
Marchewkowe, że zdarzyć!
wszystko się może zdarzyć.
Wszystko się... Jo, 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 o! Wszystko się może zdarzyć, słuchajcie. Zalegalizujmy marihuanę!
Ogrodzie miewam sny w marchewkowym stanie jest najlepiej mi, rosnę sobie.
Okej.
Gołem głowa noć tobie.
Dobra, słuchajcie, nie. Stop! Stop, stop. Yeah. Podziękujmy dziewczynom, podziękujmy sobie samemu, podziękujmy sobie wszyscy.
Naprawdę zacne.
Okej, dzięki. Na koniec mamy naprawdę poważną, poważną, ale musimy was mieć na dole.
Mam końcówkę.
Wy musicie rozkręcić te, te, te sztywne świnie tam. Przepraszam, nie, nie miałem tu. Nie, nie, naprawdę, te sztywne dziewczyny tam. Te sztywne panie, okej? Rozruszamy wszystkie sztywne świnie na Ukrainie, come on, come on, come on! Dobra, nie, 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 nie. Nie, nie, musi, słuchajcie. Poproszę teraz całą, całą, pula, pula, pula. Całą publiczność poproszę, żeby się cofnęła o metr. O metr. O dwa metry, w zasadzie, w zasadzie chcę, żebyście się cofnęli do linii tamtej tutaj bocznej, okej?
Do baru.
Do linii bocznej boiska. Jeszcze do tyłu, poproszę. Jeszcze do tyłu. Jeszcze do tyłu.
O kurwa, jeszcze do tyłu.
Słuchajcie.
Jeszcze do tyłu. Końcówkę mam.
No, no, Nie, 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 teraz, teraz kur, kurwa kostek nie gramy. Jeszcze do tyłu poprosimy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze dwa metry, okej? Dwa metry jeszcze. Nogi, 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 chcę byś założyła mini, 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 ślimak już pokazał rogi, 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 a ty pokaż swoje pierogi, kurwa. Cofnijcie się! Poproszę, żebyście się wszyscy cofnęli, okej? Jeżeli naprawdę... Yy, szefowa, cofamy się. To jest ta fotografka? Fotografka? O Jezus, jaka ona jest niesamowita. Słuchajcie, chodź, pokaż się. Chciałem, żebyście powitali tutaj dziewczynę. Pani fotograf, naprawdę. Nie patrzcie tylko na zewnętrzną powłokę, ale popatrzcie na jej wnętrze. No niesamowita kobieta, nie?
Ziom, palisz czy przemawiasz?
Macie ognia? Palę marihuanę. Jeżeli jest policja na sali i naprawdę bardzo by chciała mnie zwinąć, to teraz jest najlepsza okazja. Kto skręcił tego kurwa jointa?
On!
Dobry joint, stary.
No, dobry.
Sadzić, palić, zalegalizować. To skurwysyństwo to. Słuchajcie, jebać dopalacze! Ja mówię jebać dopalacze!
Jebać to palacze!
Ja mówię sadzić, palić! Mówię sadzić, palić! Sadzić, palić! Sadzić, palić!
Ej, to drewniany małpy rok jest, ej! To drewniany małpy rok, ej! Ej, to drewniany małpy rok jest, ej, ej! To drewniany małpy rok, ej! To drewniany małpy rok jest, ej! To drewniany małpy rok, ej! Ej, to drewniany małpy rok jest, ej, ej! To drewniany małpy rok! Nie bądź błaznem! Każdy zbiera na plazmę, każdy z sarkazmem robi kapsę na tym. Znam się na tym, znam tematy, dla kumaty, loty i maty, wojny i blaty, prawdy i karty, zyski i straty, roki i karty, lubi i chaty, ci starsi i małolaty, typy klimaty, różne klaty, unikaty dla tych, co mają swoje światy, co mają własne jazdy, jak każdy, co ma styl własny, radźmy, do radźmy, błyśmy, tańczmy, sens jest jasny, sens jest prosty, jesteś żałosny, jesteś zazdrosny, niczym wiosny, jedna jaskółka, rymów pływa, latam nimi jak katapulta, chorany spółka, żołnę w chmurach, Kuba i na pucha, ciebie to kurwa, raper z etatem czy popierdółka, a to wytwórnia kurwa, czy kurwa, to drewniany małpy rok jest, ej, to drewniany małpy rok, ej, to drewniany małpy rok jest, ej, to drewniany małpy rok, ej, to drewniany małpy rok jest, ej, to drewniany małpy rok, ej, ej, to drewniany małpy rok jest, ej, ej, to drewniany małpy rok. Będę błyszczał, będę piskał, potem piszczał, będę tańczył na Babilonu piszczał. Jedni widzą, we mnie mistrzą, inni nienawidzą. Tak jak generał Kiszczak klaty, prawdziwy blaty, ja robię tak, ostry jak woda bez agry, ból pod agry, studio z tutaj nagrywamy, realizujemy plany, świat zbieramy nasze wypasione minimany. Mamy mini plany, jak gdyby nigdy nic gramy, rim dojebany, pizgamy nimi jak minigunny. Spalamy kilogramy kany, to nie hany, hany, co mamy damy, nie tylko dla many, many. Mordy chuju mamy, kulu, ulu, lany, rap, chamy, chamy, swój kuzek, mamy i otaczamy, gdy rozpoczynamy tany, synu. P D G K, to drewniany małpy rok jest, ej, to drewniany małpy rok, ej, ej, to drewniany małpy rok jest, ej, podnieście ręce do góry, to drewniany małpy rok jest, ej, to drewniany małpy rok, ej, to drewniany małpy rok jest, ej, to drewniany małpy rok. Ej, yo, yo, yo. Wiesz, że żywot rapera poczciwego nie jest łatwy. Na szczęście są też Kleopatry. Na szczęście, kurwa, jedziemy z tym.
I palimy gęsty dym, siwy dym. Ten gęsty dym, siwy dym, wciąż palimy. Ten gęsty dym, siwy dym, wciąż palimy. Gęsty dym, palimy, siwy dym, gęsty dym, ten siwy dym, gęsty dym, siwy dym. Gęsty dym, siwy dym, gęsty dym, palimy. Gęsty dym, w ogóle się nie pierdolimy. Gęsty dym, siwy dym, gęsty dym, siwy dym, gęsty dym, siwy dym. Ej, jedziemy, galopujemy tak przez życie całe. Idziemy po swoje, dla nas drogi są za małe. Taką drogę wybrałem, choć tego nie planowałem. Się przekaz specjalnym kanałem.
Słyszałeś?
Jedziemy, galopujemy tak przez życie całe. Idziemy po swoje, dla nas drogi są za małe. Taką drogę wybrałem.
Choć tego nie planowałem, się przekaz specjalnym kanałem. Słyszałeś?
Po tylu latach nawija gwiazda z pedał miasta, co mi ten rap dał na ścianie plazma nabita hasła.
Ta.
Na koncertach jazda, futro lasna, cały czas gram, prawda, spisana gwiazda.
Prawda, pisana gwiazda.
Hasła na murek miasta, ksywy na paskach, kasta na osiemnastkach, na szesnastkach.
Na paska. Jak na szesnastka.
Jedziemy, Pirelli na dziewiętnastkach, mistrzowie Faileli.
Ostatni katra.
Na pewno katla, hasuje jak setna katla, hasuje przy silnych wiatrach, powiedz to hasło.
To hasła.
Ryma jest, powiedz to na pewno katla. Rap, lata, dziadzia.
Jedziemy i galopujemy tak przez życie całe. Idziemy po swoje, dla nas warunki są za małe. Taką drogę wybrałem, choć tego nie planowałem. Przysięgam specjalnym kanałem. Słyszałeś? Jedziemy, galopujemy tak przez życie całe. Idziemy po swoje, dla nas warunki są za małe. Taką drogę wybrałem, choć tego nie planowałem. Przysięgam specjalnym kanałem. Słyszałeś?
Poczekaj.